Witam wszystkich. Dzisiaj JemyJemy, czyli fasolka po bretońsku z kiełbasą wieprzową. W bardzo fajnym, lekkim opakowaniu. Dobrym do przenoszenia w plecaku na przykład lub w czymś innym, niekoniecznie do zapasów domowych, chociaż takie też mogą być w takim opakowaniu. Producentem jest firma Profi, porcja 400 gramowa. Kaloryczność tego to jedynie 324 kilokalorie, czyli dosyć malutko. No takie wersje, powiedziałbym, słoikowe, chociaż tam jest większa gramatura, mają ponad dwukrotnie więcej kalorii, czyli jest trochę lepiej, ale w szkle to jest ciężej, tu jest lżej, no ale mniej kalorii. Ale nie zawsze o te kalorie chodzi, zazwyczaj też ważne jest zjedzenie ciepłego posiłku w terenie, a niekoniecznie właśnie liczenie kalorii. No ale niestety, niestety niska kaloryczność jest. Skład za to mamy bardzo dobry. Woda, fasola biała 11%, kiełbasa wieprzowa 8%, cebula, pulpa pomidorowa, koncentrat pomidorowy, mąka pszenna, skrobia modyfikowana, słonina wieprzowa, wędzona, sól, cukier, papryka, majeranek, przyprawy. Żadnych konserwantów, żadnych dziwnych składników. Skład jest bardzo dobry, za wyjątkiem jednego składu, czyli jego po prostu jest jak dla mnie zbyt mało. A o co może chodzić? No oczywiście o fasolę. Taka ilość fasoli to raczej bardziej do zupy niż do fasolki po bretońsku. Od razu by się kaloryczność zwiększyła. No tej kiełbasy, no zobaczymy, jak to się da wyłowić. Powiedzmy, że też nie jest zbyt dużo, no ale fasoli mogło być zdecydowanie więcej. Ale zobaczymy, jak to będzie pod względem smakowym. Takie opakowanie da się też podgrzać bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym. Jak widać, opakowanie stoi, później można sobie z tego wyjadać. Chociaż nie jest to raczej idealne do wyjadania. Lepiej sobie to przełożyć. Wychodź. Każda fasolka musi stąd wyjść i tak jest jej mało.
Tak to się jeszcze prezentuje przed podgrzaniem. To jest. Przecież wiatru nie ma. No i zobaczymy, jak będzie pod względem smakowym, jak to wszystko się podgrzeje. Tak wygląda finalnie podgrzany produkt. Ja bym to bardziej określił jako gęsta zupa fasolowa niż fasolka po bretońsku. Ale zobaczymy, jak tam ze smakiem. Najpierw sam sosik. Fajny, dobry, pomidorowy. Tutaj praktycznie nie mam zastrzeżeń. Można oczywiście to doprawić. To kwestia indywidualna. Wiele osób pewnie zje w takiej formie jak tutaj. Ja zaraz sobie to doprawię. Ale nie jest to jakieś mdłe czy coś w tym rodzaju. No jest posmak po prostu pomidorowy. Jak dla mnie dobry. Jakaś fasolka. Czy twarda, czy nie. Ani nie za twarda, ani nie za miękka. Czyli jak najbardziej w porządku. W razie czego jeszcze jedna sztuka. No ta troszeczkę jakby twardsza. Kiełbaski pocięte w takie kawałeczki. Kiełbasa też raczej należy do tych lepszych niż do gorszych. No i w sumie tej kiełbasy też tutaj zbyt dużo nie ma. No tak jak mówię, to taka trochę gęstsza zupa jak dla mnie. Trochę doprawić pieprzu. Chociaż majeranek tutaj jest, ale dodanie takiego świeżego jeszcze bardziej to polepszy.
No i nie wystąpią skutki uboczne po takiej fasolce. Chociaż akurat tej fasoli tutaj zbyt dużo nie ma, to nie powinno być żadnych skutków ubocznych. No kiełbasek trochę pływa, ale w innych fasolkach po bretońsku jej jest zdecydowanie więcej. Teraz się zdecydowanie polepszyło, chociaż sam smak tego sosu nie był zły. Raczej powiedziałbym, że dobry. Ale zawsze ja lubię sobie bardziej to doprawić niż producent to zrobi. No tutaj też się trafił kawałek chyba tej słoniny, poczku czy coś w tym rodzaju. Ogólnie nie jest wyczuwalny tutaj smak wędzenia jakiś. Chyba że się natrafi na taki kawałeczek wędzony. Jakieś tu kawałki też pomidora, z tej powiedzmy pulpy pomidorowej, bo to nie tylko sam koncentrat pomidorowy tu jest. Na pewno pod względem smakowym jest to dobre, choć nie idealne. Jak komuś zależy na kaloryczności, to lepiej wybrać coś innego, ale pod względem smakowym jest w porządku. No i można sobie zjeść w terenie ciepły posiłek, a to czasem jest ważniejsze niż kalorie. Ja takie coś jak najbardziej polecam, o ile komuś nie przeszkadza mniejsza kaloryczność, mniejsza ilość fasoli w tej fasoli. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.